Oto nowe BMW iX3, najważniejszy nowy model BMW, odkąd jestem dziennikarzem motoryzacyjnym, czyli od dłuższego czasu.
This is the new BMW iX3, and it's the most important new BMW since I so it's the very first of their new Neue Klasse vehicles, which will be introduced.
To pierwszy model reprezentujący Neue Klasse. I to one będą następcą sedana serii trzeciej.
The next one will be the replacement for the 3 Series Saloon.
Nie można jeszcze zajrzeć do środka. Będziecie musieli poczekać.
This Neue Klasse idea represents a fundamental change in the way BMW is going to build.
Koncepcja Neue Klasse stanowi fundamentalną zmianę w sposobie produkcji. Co najważniejsze, iX3 nie ma tej samej platformy co samochód z silnikiem spalinowym, tak jak to miało miejsce w przypadku starego iX3.
Crucially, iX3 doesn't share its platform with an internal combustion engine car like the old iX3 did. From now on, every electric BMW will get a BMW-only Neue Klasse platform.
Od teraz każdy elektryk będzie miał platformę Neue Klasse, przeznaczoną dla elektryków.
This unlocks some game-changing tech, more range, and it should make it to drive.
Otwiera to drzwi dla przełomowych technologii, większego zasięgu i powinno sprawić, że jazda będzie przyjemniejsza.
Also, a lot of the Neue Klasse vehicles will be built from recycled materials such as these plastic bottles.
Ponadto duża część pojazdów będzie budowana z materiałów pochodzących z recyklingu, jak te butelki.
Is that annoying?
Irytujące?
And most importantly of all, the iX3 showcases BMW's Neue Klasse design language.
A co najważniejsze, iX3 prezentuje nową, klasyczną stylistykę BMW. Ona wzbudza emocje.
Are they right?
Czy mają rację ci ludzie, którzy komentują, czy iX3 reprezentuje świetlaną przyszłość?
Find out.
Sprawdźmy. Pierwszą rzeczą, o której pomyślałem, gdy zobaczyłem ten samochód, było: z przodu wygląda jak koncepcyjny model.
First thing I thought when I saw this car was, you know what, from the front, this really looks like a concept. It does, doesn't it?
Mamy tu naprawdę fajny projekt świateł, można wybrać różne animacje.
We have this really cool light design here. You have different welcome animations. I'll show you some of those now.
Pokażę wam kilka.
And then you've got this smaller kidney grille, which is reminiscent of the Neue Klasse from like the 60s and 70s and stuff.
Mamy też mniejszy grill, który przypomina lata 60., 70.
The original Neue Klasse cars were a range of BMW saloons and coupes from the 1960s.
Oryginalne samochody Neue Klasse to gama sportowych sedanów i coupé z lat 60. Ich wysokie pionowe grille były wówczas uważane za nieco dziwne, ale pomogły uratować firmę przed katastrofą finansową.
Their tall vertical grills were considered a bit weird back then, but despite this, they helped save the company from financial disaster. Now, BMW is reinventing itself again for the electric age, and it's chose to honour the original Neue Klasse cars by using similar vertical grills on this iX3.
Teraz BMW ponownie się zmienia, dostosowując się do ery elektrycznej i postanowiło uhonorować oryginalne Neue Klasse, stosując podobne pionowe grille.
Despite their eye-catching illuminated frame, these grills aren't just for show.
Pomimo przyciągającej wzrok podświetlanej ramki nie służą wyłącznie celom estetycznym, zawierają również wiele czujników.
They also contain loads of sensors for the car's driver assistance tech. Moving down the side here, we've got air breathers airflow grills, improving aerodynamics, really important, of course, on an electric car.
Przechodząc dalej, mamy tutaj otwory, które wygładzają przepływ powietrza, poprawiają aerodynamikę, to oczywiście bardzo ważne w przypadku elektryka.
Then down here, this is the low door can shut.
Niżej znajduje się dolna kratka służąca do chłodzenia akumulatora. Można ją zamknąć.
You don't need any cooling, you need aerodynamics.
Wtedy aerodynamika będzie lepsza.
Now, if you look at the bonnet, you'll notice it's recessed here.
Jeżeli spojrzymy na maskę, zauważymy, że jest tutaj zagłębiona. To pomaga bardziej wygładzić przepływ powietrza i wygląda fajnie.
This helps with the airflow once again. It looks kind of cool as well, doesn't it? Biggest thing to note though is this: BMW redesigned their logo.
Najważniejsze jest to, że BMW przeprojektowało swoje logo i zrobili to znacznie lepiej niż Audi.
They're much better at it than Audi have. In the past, you would have like chrome round the propeller and it'd be divided very shiny chrome here.
Wcześniej tutaj był chrom. I to też było podzielone chromem, było bardzo błyszczące.
Got rid of the chrome propeller.
Teraz nie ma tu chromu.
It's just divided by it kind of reminds me of Lego in a way.
Jest po prostu podzielone na małe segmenty. Przypomina klocki Lego.
I don't know why, but I like it.
Nie wiem czemu, ale podoba mi się.
Also and sort of like smoke chrome. Good job, guys.
Fajnie to wygląda.
Right, moving down the side, alloy wheel sizes go up to, what are these?
Rozmiary felg aluminiowych?
Is it 21 or 22?
21 lub 22?
22. And these are like the aero wheels, so they have like this plastic covering here in between the spokes to help, once again, reduce drag.
22 cale. To felgi aerodynamiczne, posiadają plastikowe osłony. Pomagają zmniejszyć opór powietrza. Przechodzimy jednak dalej. Tutaj jestem trochę rozczarowany w porównaniu z samochodem koncepcyjnym, który wydawał się mieć nieco bardziej kanciaste boki, a ten jest bardziej zaokrąglony.
Moving down the side, now this is where I'm a little bit disappointed compared to the concept car. That seemed to have slightly more angular sides. This is more rounded. A bit of a shame because what I really like from the front is super there, but from the side it's less wow.
Szkoda, bo podoba mi się przód, ale z boku jest mniej efektowny.
Now one thing you do have though, door handles, but unlike some other pop-out door handles from other manufacturers, I do like the way they work.
Jedną z zalet są jednak wysuwane klamki, ale w przeciwieństwie do niektórych innych wysuwanych klamek, podoba mi się ich sposób działania.
So press that Pops out, and you don't actually pull on that.
Wciskasz i się wysuwa, nie trzeba ich ciągnąć.
It just simply when you like putting pressure on it, it just opens the door.
Trzeba nacisnąć. Drzwi się otwierają.
I like that. I also like the fact that we haven't got the little cameras in the door mirrors.
Podoba mi się. I nie ma małych kamer w lusterkach bocznych.
These are proper door mirrors.
To prawdziwe lusterka, to dobrze.
Okay, down at the bottom here, this kind of blends in and it's creasing.
Tu na dole to się wtapia, jakby taka fałda.
In fact, I was speaking to one of the designers and they were saying that when we put a crease on the car, it's a very definite crease.
Rozmawiałem z projektantem i powiedział mi, że kiedy umieszczają zagięcie w samochodzie, jest ono bardzo wyraźne.
You can really see that over the rear arches as well.
Można to naprawdę dobrze zobaczyć nad tylnymi nadkolami, bo to dość mocna konstrukcja.
It's quite a strong stance. Speaking of which, when you go to the rear, you'll notice it's got quite wide hips.
A skoro o tym mowa, kiedy przejdziesz do tyłu, zauważysz, że ma dość szerokie boki, trochę jak Porsche 911.
Sort of Porsche 911-y.
Ludzie z BMW są nieco niezadowoleni, że wspomniałem o marce konkurencyjnej, ale dzięki temu samochód wygląda fajnie.
But what that does is, one, makes also it's apparently good for the aerodynamics.
A ponadto to korzystne dla aero.
And something that's really interesting is this.
Bardzo interesujące jest to, że panele są tutaj kwadratowe.
See the way <laughs> these panels here are squared off? That actually helps the aero as well, which just allows the air to breathe over the back of the vehicle.
To również poprawia aero, bo powietrze może swobodnie przepływać. Tak jak z przodu mamy takie wgłębienie.
Now, like at the front, you have like this recessed area there, which combines with this airflow at the back of the car, and you have a rear diffuser that
W połączeniu z tym elementem poprawia ono przepływ powietrza z tyłu. Mamy też tylny dyfuzor, którego elementy nie pełnią żadnej funkcji, mają naśladować tunele Venturiego.
Venturi. They do nothing, but underneath the car it's completely flat, and it's flat all the way around here, which again improves the airflow, reduces the drag.
Nie pełnią żadnej funkcji, ale pod spodem samochód jest całkowicie płaski. Na całym obwodzie, co ponownie poprawia przepływ powietrza.
And the back these huge tail lights.
Ogromne tylne światła, ponownie będą one miały inny charakter w zależności od tego, co wybierzesz.
Once again, they'll have a different signature depending on what you selected in the car. So here's a look at those.
No to one, animacje.
Overall, the drag coefficient of this car is 0.24 CD, which apparently is the same as an i4 saloon.
Ogólnie rzecz biorąc, współczynnik oporu powietrza wynosi 0,24 CD. To tyle, co sedan i4.
Obviously, being an SUV, taller, you're going to have more drag, so it's really impressive that we got it down to the same as that car.
Oczywiście, ponieważ SUV jest wyższy, opór powietrza będzie większy. Dlatego naprawdę imponujące jest to, że udało się to obniżyć.
But this is how it compares to
Ale tak to wygląda z innymi SUV-ami.
Less drag means more range.
Mniejszy opór powietrza oznacza większy zasięg.
BMW says the iX3 can manage up to 500 miles on one charge.
BMW twierdzi, że X3 przejedzie nawet 800 km na jednym ładowaniu.
That's around 200 miles further than the old iX3 could do.
To dużo więcej niż stary iX3.
But as well as new aero, this car has its own battery.
Oprócz nowego kształtu samochód ma też bardzo sprytny akumulator.
For starters, 180 kilowatt hours, which is about the same size as yesterday's i7.
Po pierwsze ma ogromną pojemność 180 kWh, mniej więcej tyle samo co i7, ale ma również nowe ogniwa, które sprawiają, że jest lżejszy i ładuje się szybciej.
But it also has new cells that make it lighter and help it charge much more.
Wyjaśnię to później, ale najpierw przyjrzyjmy się kabinie.
I'll explain more later, but first, let's check out the iX3's cabin. Visually special,
Wizualnie jest to dość wyjątkowe. Wywołuje większy zachwyt niż wygląd zewnętrzny.
futuristic.
Futurystycznie, to co sprawia, że jest naprawdę futurystyczny, to sprytny wyświetlacz head-up.
There. Basically what's happened is you've got the windscreen there, you've got quite a raised bonnet, below the bonnet, project
Przednia szyba z czarnym panelem. Masz dość wysoko uniesioną maskę, wyświetlacz znajduje się pod maską, a małe projektory wyświetlają informacje tu.
on the screen. Now you can actually change some information on there, the stuff over the driver's side, because that's change speed and stuff like that.
Można zmieniać niektóre informacje, bo niektóre rzeczy muszą być wyświetlane zgodnie z prawem. Oprócz tego pełnoekranowego wyświetlacza head-up jest też tradycyjny head-up, który wyświetla informacje na głównej części przedniej szyby, dzięki czemu można na nią patrzeć, widzieć drogę i odczytywać informacje jak prędkość i tak dalej.
That is there. On top of this widescreen heads-up display, heads-up display, which actually projects you can look through it and see the road stuff. It just looks like any information on there is
Wygląda to, jakbyś był w statku kosmicznym. Informacje są bezsensowne i mógłbym bez nich się obejść, ale sprawiają, że ten samochód wydaje się nowy, inny.
makes the car feel new and different.
Fajne.
Then you've got this new infotainment screen here.
Mamy też nowy system infotainment, ciekawy kształt.
Interesting shape, I quite like it.
Bardzo mi się podoba.
You know, it's bigger than an iPad.
Lepszy niż zwykły iPad.
It's very responsive.
Responsywny, bardzo dobrze działa.
Graphics are super sharp.
Grafika jest ostra, działa bardzo szybko.
Very fast. Yes, I I know that all buttons, everything
Wiem, że pozbyli się prawie wszystkich przycisków. Odbywa się więc to wszystko tu albo aktywacją głosową, co może być irytujące, gdy bawisz się klimą.
which can be a bit
I tak musisz przesuwać otwory w ten sposób.
climate control. Here about by doing this, which, while
Co choć fajne, nie jest takie łatwe jak robienie tego w ten sposób.
is it with like a little knob, but it design.
Ale wygląda to schludniej, projekt wygląda schludniej. W każdym razie wracając do ekranu, duża poprawa w stosunku do poprzedniego iDrive.
Anyway, back to big improvements the iDrive system. They sort of lost their way. It got super.
Wtedy działało to średnio, a teraz jest prościej.
It's much simpler. You can put various shortcuts like this.
Tu są różne skróty. Kiedy wchodzisz do samochodu, masz wszystko, czego potrzebujesz, różne ustawienia.
Everything you need for car, it's all now in one place, so it's much more intuitive and quicker to use than before.
W jednym miejscu, więc jest znacznie bardziej intuicyjnie. I szybciej. Dzięki Bogu za to.
So thank goodness for that.
Jedną z rzeczy, którą należy omówić, jest system asystenta, który wyłącza ostrzeżenie o ograniczeniu prędkości.
One thing we're going to go into is assistant system turn off warning off.
Teraz można tu również wykonać inne czynności.
Now there's other things you can do on here as well.
Można połączyć telefon bezprzewodowo z Android Auto albo Apple.
CarPlay,
Ogólnie jednak system wydaje się dużym ulepszeniem.
improvement, what's improvement?
Mniejszym ulepszeniem jest to, że na kierownicy są teraz przyciski dotykowe.
Touch sensitive buttons steering wheel.
Wolę fizyczne, które można poczuć, ale te mają wyraźne haptyczne sprzężenie zwrotne, więc to dobrze.
I prefer actual physical buttons, these, which is quite clear, much better than the haptic feedback
Bo niektóre auta słabo wibrują i nie wiesz, że naciskasz.
steering wheel buttons, so they really do vibrate, so you know that you're hitting the right thing. And this does look futuristic.
Wygląda to futurystycznie, sama kierownica jest fajna.
The wheel itself is cool. Once again, it's imagine you control I like it a lot.
Wygląda jak coś, czym można by sterować statkiem kosmicznym, podoba mi się.
And thank goodness,
I dzięki Bogu jakość poprawiła się w porównaniu z nowszymi modelami BMW.
BMWs, the indicator stalks are more down on something like the new X3, for instance, which is all a bit quite cheap when you operate that, and that matters a lot.
To działa lepiej, na przykład lepiej niż w iX3, bo tam masz wrażenie, że to jest mega tanie. A to ma znaczenie, ponieważ często tego dotykasz i chcesz, aby sprawiało wrażenie drogiego, w końcu to drogi samochód.
Speaking of materials, again, really, really nice materials that you touch.
Jeżeli chodzi o materiały, naprawdę ładne. Wszystkie materiały, których dotykasz, to rodzaj tkaniny na desce, podoba mi się to wszystko.
This kind of on the table. I'm liking all of this. It's only when you go a bit lower down, it's a bit more scratchy plastic.
Dopiero tutaj jest gorzej, plastikowo. Ale nie sprawia to wrażenia taniego.
Seats,
Fotele na pewno nie sprawiają wrażenia tanich.
vegan leather.
Są wykonane z wegańskiej skóry i są przyjemne w dotyku.
There is no reason to have leather when this feels good.
Nie ma powodu, aby stosować skórę, skoro ta jest przyjemna.
And headrests.
Spójrzcie na zagłówki.
Quite like this headrest.
Fajne.
Sort of like interesting.
Poruszają się w górę i na zewnątrz.
In terms of storage, you can see storage under here, old school 12-volt socket still, but it real even in this modern car.
Interesujące rozwiązanie. Pod względem przechowywania mamy tu trochę miejsca, stare dobre gniazdo 12-woltowe. Nawet w tym nowoczesnym samochodzie.
To there, a couple of cup holders, USB-C's there, and wireless charging.
USB-C, bezprzewodowe ładowanie, pod spodem duża przestrzeń do przechowywania.
Storage area under here as well.
Ten schowek jest dość mały.
There like that, and the glove box is quite small.
Ale za to tutaj masz więcej miejsca.
It's practical.
Miło i praktycznie.
One thing I have noticed is this mirror is rather small.
I to lusterko. Raczej małe.
This isn't small though, the rear view mirror. In fact,
Ale to nie jest lusterko wsteczne. W rzeczywistości nie musi być aż tak duże, bo tylna szyba jest dość mała.
camera in it. That's because
I ma wbudowaną kamerę, to dlatego, że jeżeli uderzę, mamy specjalny system bezpieczeństwa.
we have a special safety system, so all the cameras round the car start recording, and it Which basically acts like an
Wszystkie kamery wokół samochodu mogą wtedy rozpocząć nagrywanie. Kamera samochodowa po prostu. Ze względów bezpieczeństwa można połączyć się z samochodem za pomocą apki na telefonie, jak w przypadku Tesli, i rozejrzeć się, aby sprawdzić, kto się kręci wokół pojazdu.
car by your phone Tesla. Just look at this, loads of headroom's really good as well.
Dużo miejsca na kolana. Przestrzeń nad głową bardzo dobra. Czasami w elektrykach przez akumulatory kolana są dość wysoko, ale tu jest całkiem dobrze.
Now sometimes with electric cars you can find that because the batteries are underneath the floor, you end up with your knees quite high like that.
Masz dobre podparcie pod uda.
But here it's pretty good.
Możesz też wyciągnąć nogi przed przednim siedzeniem, jest więc bardzo wygodnie i można odchylić oparcie.
You've got size floor, very, very
Dodatkowo mamy tu łatwo dostępne punkty mocowania Isofix.
seat backs.
Podobnie jak w wielu innych samochodach BMW, mamy dwa uchwyty na kubki w podłokietniku.
Here we have anchor points, and as with many other BMWs, well, that's your cup holders there for the armrest. Oh no, that's it.
O nie, asystent.
Anyway, it hasn't said anything.
Przynajmniej nic nie powiedział.
You have three-way folding.
Składane siedzenia.
Down here we have the climate control.
Klimatyzacja, proszę bardzo.
There we go. We've got two USB-Cs, decent sized door bins.
Dwa porty USB, zakładki w drzwiach przyzwoitej wielkości i okna, które na pewno nie opuszczają się całkowicie.
We have windows that I'm sure they won't go all the way down. They'll probably stop about there.
Pewnie zatrzymają się tu.
A little bit better than I imagined.
Lepiej niż myślałem, ale nadal nie idealnie.
Best. And one thing that is a bit odd, while you have like these little things here where you can like and like fit a device on your phone or iPad, there doesn't seem to be any pockets on the seat.
Jest jeszcze jedna rzecz, która jest dziwna. Te małe elementy. Można tu wieszać rzeczy i montować urządzenie, jak iPad. Ale tu nie ma żadnej kieszeni.
You know how I said that unlike other electric cars, you don't feel like your knees are too raised when you're sat in the seats?
Pamiętacie, jak mówiłem, że w przeciwieństwie do innych samochodów nie czujecie, że kolana są zbyt wysoko uniesione?
Part of the reason is because of what BMW have done with the battery pack.
Częściowo to przez to, co BMW zrobiło z akumulatorem. Jest w rzeczywistości częścią konstrukcyjną samochodu.
So it's actually a structural part of the car. If you look on the other side, that is the actual underside of the car.
Jeżeli spojrzycie na drugą stronę, spód samochodu, a następnie na górę, zobaczycie punkty mocowania siedzeń.
If you look on the top side, you can see the mounting points for the seats. Clever.
Sprytne rozwiązanie.
And what's inside this new battery is pretty clever too.
Równie sprytne jest wnętrze akumulatora. BMW przeszło z kwadratowych akumulatorów na nowe cylindryczne, bo pozwalają one uzyskać większą gęstość mocy.
BMW has moved from these square battery packs to these new allows higher power density.
Dzięki temu każdy litr akumulatora może pomieścić więcej energii.
Can have more energy. Now, being cylindrical allows them to achieve that
Obecnie dzięki cylindrycznemu kształtowi można to osiągnąć bez ryzyka, że na przykład w przypadku awarii ogniwa dojdzie do przegrzania i samochód stanie w płomieniach.
wrong with this or wait for the car to burst into flames. The chances of this really, very small.
Szanse na zwarcie i wystąpienie takiej sytuacji są bardzo, bardzo małe.
Due to safety regulations, you have to minimize power output of the battery just in case something like that happens.
Jednak ze względu na przepisy obowiązujące w wielu różnych krajach należy minimalizować moc wyjściową akumulatora na wypadek, gdyby coś takiego się wydarzyło.
And square one this, they're all packed in, they can transmit heat if something goes wrong.
A kiedy baterie mają taki kwadratowy kształt i są ściśle upakowane, mogą przenosić ciepło między sobą, jeżeli coś pójdzie nie tak.
So it's cylindrical, each battery is touching lots of other batteries, so they can dissipate go wrong.
W czasie gdy w przypadku takich baterii każda bateria styka się z wieloma innymi, dzięki czemu mogą rozpraszać ciepło.
That is thermal runaway.
I to znacznie lepsze. BMW zwiększyło też napięcie elektryczne z 400 V, jak w i5, do 800 jak w Taycanie.
BMW has also increased the electrical voltage from 400 volts 5 to 800 volts, like in a Porsche Taycan.
Oznacza to, że iX3 może ładować się z mocą do 400 kW przy użyciu szybkich ładowarek prądu stałego, czyli dwa razy szybciej niż jakikolwiek inny elektryk BMW.
This means the iX3 can charge at up to 400 kilowatts using fast chargers, which is twice as quick as any other BMW. Now you can add around 230 miles of range in just 10 minutes.
Czyli naładujesz to auto na 370 km w 10 minut.
But that's not the only clever charging tech you get with the iX3.
Ale to nie jest jedyna sprytna technologia, którą otrzymujesz wraz z iX3. Do samochodu można dokupić szeroką gamę adapterów ładujących.
There's a wide range of charging adapters you can get with the car, so you can get it to do different things.
Więc są różne zadania. Funkcja Vehicle to Load umożliwia zasilanie dużych urządzeń gospodarstwa domowego jak lodówka.
Vehicle to load powers large household appliances such as a fridge. Vehicle to home turns your car into an emergency battery to power your house and out.
Vehicle to Home zamienia samochód w awaryjny akumulator, który zasila dom. A Vehicle to Grid oznacza, że może on magazynować nadwyżki energii elektrycznej pochodzącej ze źródeł odnawialnych, gdy zapotrzebowanie jest niskie, i odsyłać ją do sieci w godzinach szczytu.
And vehicle to grid means you can store surplus electricity from renewable energy sources when there's low demand and send it back to the grid at peak times. But how good iX3 at storing like luggage?
Ale jak dobrze iX3 radzi sobie z przechowywaniem innych rzeczy, jak bagaż?
You can get the car with automated tailgate.
Samochód można wyposażyć w automatyczną klapę.
Let's see how good it is.
Zobaczmy, jak dobrze się sprawuje.
Right, so sometimes they don't work, but will this one?
Czasami nie działają.
First go.
Ale w przypadku tym za pierwszym razem, dobrze.
Right, boot capacity, 520 litres, which is 50 litres less than the X3, but it's not as bad as you might think.
Pojemność 520 litrów, 50 mniej niż X3. Ale nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Za chwilę wyjaśnię dlaczego.
First though, I want to show you this.
Najpierw jednak coś wam pokażę.
Take this out, and this out.
Wyjmijmy to i to.
Give it a yank. Come on.
No dalej, czy to się zmieści pod podłogą bagażnika?
The boot floor.
Nie jestem pewien, ale powiedziano mi, że powinno.
I'm not sure that it will, but I've been told that it should. Really? It really does.
Chyba naprawdę się zmieści.
Good work, BMW, good work.
Dobra robota BMW.
Right, fold down the rear seats.
Składamy tylne siedzenia.
Why haven't they got releases in the boot?
Dlaczego nie ma przycisków?
They haven't.
Tu nie ma.
And it's not there either. I've got to do a walk around.
I tu też nie ma, więc muszę przejść.
It's one. Lock it into place, do the other side. There we are. As you can see, with smooth transition to the front part, but obviously completely flat line.
Poszło. Jak widać, nie ma krawędzi. To dobrze. Więc możesz łatwo przesuwać rzeczy.
And we also have some netting and some.
Mamy też siatkę i punkty mocowania.
Where's the 12 volt?
Gdzie jest gniazdo 12-woltowe?
Wow.
Pewnie gdzieś jest.
No?
Nie mogę go znaleźć.
No, I cannot find one. Now let's just check under the bonnet.
Sprawdźmy pod maską, proszę bardzo. Czy jest przedni bagażnik?
There we are. Is there a front boot?
Wiem, że jest, bo zostałem o tym poinformowany.
Well, I know very well because I've been briefed. Yes, there is. The first on a modern BMW.
Pierwszy nowoczesny model BMW.
Front trunk or front boot. This is particularly common in electric vehicles, which don't have a large engine occupying the front space, and also in some rear-engined cars like older Volkswagen Beetles or Porsche 911s.
Oh, don't mention it.
Nie gadaj o konkurencji.
Okay, thank you, Gemini.
Dobra, dzięki Gemini.
Don't know why that's
Nie wiem dlaczego to właśnie teraz, ale mniejsza.
but BMW haven't in the past, apart from 3 ages ago, had a front boot.
Jednak BMW nie miało tego w przeszłości, z wyjątkiem, jak sądzę, modelu i3 sprzed lat, który miał przedni bagażnik.
But here we are, 8 litres space.
Ale tu mamy 58 litrów. Jeżeli dodamy to do pojemności bagażnika, całkowita przestrzeń jest nieco większa niż w X3.
So when you add that to the boot capacity, your total trunk space on the iX3 is ever so slightly more than the X3.
Pytanie brzmi, czy mam spróbować w tym usiąść, kiedy oni tam siedzą?
The question is, do I try sitting it with them sat there?
Co o tym sądzisz, Lewis?
What do you reckon, Lewis?
Ja jestem za.
Can't.
Nie mogę, to żenujące.
It's too cringe. I'm like a cat.
Czuję się jak kot w pudełku.
Some of this extra boot space was made possible by the iX3's clever electrical system.
Część z tej dodatkowej przestrzeni została uzyskana dzięki nowemu, sprytnemu systemowi elektrycznemu. Zamiast wielu oddzielnych modułów sterujących, grupuje on wszystkie komputery w 4 supermózgi.
Rather than rows of separate control modules, it groups all the car's computers into four super brains.
Jeden odpowiada za rozrywkę, jeden za klimę, jeden za technologię autonomicznej jazdy, a jeden za kontrolę stabilności i dynamikę.
The climate control, one for the autonomous driving tech, and one for stability control and driving dynamics.
Ten ostatni nazywa się sercem radości i może przetwarzać informacje 10 razy szybciej niż dzisiejsze samochody, co według producenta sprawia, że iX3 prowadzi się jak prawdziwe BMW.
That last one is actually called the Heart of Joy, and it can process information 10 times quicker than today's cars, which they claim makes the iX3 feel like a proper BMW to drive.
Ocenę pozostawiam sobie, gdy będę miał okazję przetestować ten samochód, ale to oprogramowanie nie jest jedynym powodem, dla którego jazda tym samochodem powinna być bardziej ekscytująca niż przeciętnym SUV-em elektrycznym.
Now, I'll be the judge of that when I get to test the car, but this software isn't the only reason why this car should feel more exciting to drive than your average electric SUV. The i350 has two electric motors, one on each axle.
X3 ma dwa silniki elektryczne, po jednym na każdej osi.
Being a BMW, can you guess which one goes on which axle?
Wiedząc, że to BMW, czy potrafisz zgadnąć, który z nich jest na której osi? Tak, ten z tyłu, bo musi zapewniać sportową jazdę.
The one for the rear, because it's got to have more drive. So yeah, you get the more power, the more expensive motor on the back, better add support.
Więc silnik z tyłu ma większą moc, jest droższy, natomiast silnik z przodu służy jako wsparcie. Ale ma tę zaletę, że gdy nie jest używany, można go całkowicie odłączyć.
With this thing,
Nie powoduje to więc żadnego zużycia energii ani oporu i poprawia wydajność.
coupled, so there's no drain improves the efficiency. In fact, these Motors 40% more efficient than previous generation motors.
Te najnowsze silniki są o 40% bardziej wydajne niż silniki poprzedniej generacji, a kosztują o 20% mniej.
Less.
Korzyść dla wszystkich. Pod względem mocy, dzięki połączeniu obu systemów, masz 470 koni i 645 Nm, o 70 koni więcej i 65 Nm więcej niż X3 M50.
Power output, you have horsepower 645 combined. That's over 70 horsepower and 75 more newton meters than you get in the X3 M50.
To prawie tyle samo, co 510 koni w starym X3M.
Close to the 510 horsepower you got in the old X3M.
Niestety BMW nie potwierdziło żadnych danych dotyczących przyspieszenia ani prędkości maksymalnej, ale potwierdzili, że X3 będzie kosztował nieco poniżej 59 tysięcy funtów.
Unfortunately, BMW hasn't confirmed any acceleration or speed figures, but it has said the new iX3 will cost just under That's about £12,000 less than the new X3 and it's almost £30,000 less than the old X3.
To około 12 tysięcy funtów mniej niż nowy model X3 M50 i 30 tysięcy funtów mniej niż stary model X3M.
And part of this cost saving
Część tej oszczędności wynika z zastosowania przez BMW dość nietypowych materiałów.
materials.
Koła są wykonane w 70% z aluminium pochodzącego z recyklingu.
The wheels are made of The front boot cover is made of 30% reclaimed maritime plastics.
Przednia pokrywa bagażnika to 30% odzyskanego tworzywa sztucznego z morza.
The seat covers are made from plastic bottles.
Pokrowce na siedzenia są wykonane z przetworzonych plastikowych butelek.
Apparently, the new iX3 is 42% lower CO2 through its supply chain.
Nowy X3 emituje o 42% mniej CO2 w całym łańcuchu dostaw. To duży spadek.
It's quite a big drop.
Jednak podobnie jak w przypadku wszystkich nowoczesnych modeli BMW, dostępnych jest wiele opcjonalnych ulepszeń.
However, as with all modern BMWs, you'll be able to get the iX3 with this new M seat.
Można dostać nowe fotele M.
Let me just try it out.
Wypróbuję je.
It's very nice. Also, it's on wheels, so you can push you along in it.
Bardzo fajnie, poza tym są kółka, więc coś możecie w nich popchać.
I'd like this at home. In fact, this is how I'm going to get about from now on.
Chciałbym mieć taki w domu.
Can we go that way, please?
Od teraz będę się tak poruszał.
Can we finish up with a verdict?
Czy możemy tam?
Thank you.
To w zasadzie wszystko, co musicie wiedzieć o nowym BMW iX3.
Well, that's basically all you need to know now about the new BMW iX3.
Moje pierwsze wrażenia? Podoba mi się wygląd przodu, podoba mi się tył, nie do końca profil boczny.
My first impressions? I like the design at the front, I like the rear, I'm really sold on the side profile.
Jest nieco rozczarowujący w porównaniu z koncepcją.
It's a little disappointing compared to the actual concept, slightly, I guess.
Ale uwielbiam wnętrze, podoba mi się cała ta technologia, jest świetna.
I love the inside, all the tech in it's great as well. It'll be really interesting to see what is the real world range of this car and how close can it get to those claims.
Bardzo ciekawie będzie zobaczyć, jaki jest rzeczywisty zasięg tego samochodu, jak bardzo zbliży się do podawanych wartości. Dowiemy się wkrótce.
Because we're going to find out, and I want to try the driving dynamic on this, really, really special.
Chcę też wypróbować serce radości, czyli dynamikę jazdy tego samochodu, bo ma być wyjątkowa.
So make sure you don't miss out on that.
Aby tego nie przegapić, zasubskrybujcie ten kanał. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.
Subscribe to the channel. Thanks for watching, and I'll see you next time.